Siema, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy bardzo fajną, ciekawą rzecz, która mi ostatnio wpadła gdzieś tam w ręce yy, i pomyślałem, że będzie fajnie zrobić poradnik, yy, jak możecie coś takiego dla siebie zrobić albo coś w podobnym stylu. A co to będzie? Zobaczycie za chwilę. Mogę tylko zdradzić, że bardzo fajny nadruk na koszulkę, bluzę lub inną część odzieży, jaką tylko chcecie. Zapraszam do oglądania. Tak jak Wam mówiłem, zobaczyłem sobie, że ktoś sobie nadrukował U I gry G T A San Andreas, a mianowicie dokładnie tak jak widzicie, tak jak Wam pokazuję, ten górną po prawej stronie część, gdzie, było, gdzie była broń wybrana, czas, tutaj chyba była stamina, tak, coś w tym stylu, życie i pieniążki, więc wydaje mi się, że coś takiego nawet fajnie wygląda, jakby sobie można gdzieś tutaj na klacie zrobić po prawej czy po lewej stronie. Takie małe to będzie dosyć ciekawe, więc albo nawet na całych plecach, jak to woli, więc pokażę, jak to odwzorować, podam Wam nazwy fontów, będziecie sobie mogli coś takiego sami zrobić i dopasować na mockupie, a potem, a potem dać to do jakiejś drukarni, szwalni, gdzie Wam to, gdzie Wam to po prostu wyszyją i będziecie mieć git koszulkę, której pewnie ciężko coś takiego znaleźć. Nie wiem, nie szukałem, może są, ale tak naprawdę to jest tylko wzór, pokażę Wam, jak to robić, a będziecie sobie mogli zrobić dowolną rzecz, którą tylko Wam się wymarzy i będziecie w stanie sobie wykonać. <laughs> Dobrze, teraz już nie przedłużając dalej, mamy Adobe Illustratora. Adobe Illustrator jest to program, gdzie mamy y, grafikę wektorową w większości, więc sobie możemy tworzyć y, i znaki, i loga, i różne, y, różne grafiki, które są wektorowe, wektorowe, czyli skalowalne do obojętnie jakich rozmiarów, dużych, małych, jakich chcemy, nie tracąc żadnej jakości, bezstratnie, tak? Czyli jeżeli chcemy sobie zrobić logo, logo, to robimy w Adobe Illustratorze, ponieważ możemy je potem dać na billboard, możemy je dać na wizytówkę, one będzie zawsze y, igła jakoś, więc git, nie? Dobra, mamy tutaj y, kawałek już właśnie tego, tego U I. Na początku odrysujemy tą, y, to, to, to okienko, gdzie jest, y, gdzie jest broń, gdzie jest ten uzik, i potem po prostu damy te paski razem z kolorami i, i tymi napisami. Wydaje mi się, że to dosyć, dosyć proste będzie. Najtrudniejszym elementem oczywiście będzie przerysowanie tej broni, ale jakoś sobie chyba poradzimy, nie? Zrobimy tak. E, oczywiście wymiary tutaj tego okienka nie mają znaczenia, bo tak jak mówiłem, grafika wektorowa. Do P D F-a to wyeksportujemy, potem tego P D F-a możemy sobie rozszerzać do jakiej wielkości chcemy, także to nie ma znaczenia. Ja sobie dałem tysiąc pikseli na tysiąc pikseli, możecie dać sobie tak samo. Najlepiej cmyk, bo to będzie do druku, jakieś trzysta D P I wystarczy.
No i co? No i sobie odrysowujemy. Widzimy, że tutaj jest czarny nadruk na czarnej koszulce, ale zrobimy czarny, a koszulkę, no bo koszulkę to materiał wybieramy i tak później. Wydaje mi się, że czarny i tak, bo nigdy ten czarny nie jest taki bardzo czarny, <laughs> że tak powiem. Zawsze ten czarny, czarny się będzie różnił, więc tutaj widzicie, delikatnie jest ten obrys, nie, to będzie i tak naszyte, więc będzie widać, że to jest jakiś inny, inny minimalnie odcień, co będzie dawało taki fajny efekt, jak tutaj widzicie na, na grafice, na monitorze. Odrysowujemy sobie pierwsze, co sobie zablokuję ten, ten obrazek, żeby móc po nim rysować, żeby on się nam nie przesuwał. Tutaj kłódeczkę na warstwach i teraz sobie tutaj wybieram cyk, narzędzie pióro, to sobie możemy tutaj dać po prawej stronie, żeby nam się nie zamykało, narzędzie tutaj pióro i rysujemy. A bo najpierw, wiecie co, wydaje mi się, że lepiej będzie, jak zrobimy sobie na początku ten kwadracik, czyli zaokrąglony, tak jak widzicie tutaj. To nawet nie jest taki kwadracik, że tak powiem, tylko bardziej prostokącik, ale to jest bez znaczenia. Tutaj go zaokrąglamy. Oczywiście to też nie musi być idealnie, ale fajnie jakbyśmy to zrobili mniej więcej w podobnym, w podobnym stylu. Obrys zwiększmy sobie, tak żeby on był, tak żeby on był mniej więcej tej grubości, co na tym rysunku. Widzicie, że to troszeczkę ciężko się odwzorowuje, bo kolory czarne na czarnym się bardzo pokrywają. Jeszcze mi lampa świeci w oczy, to w ogóle jest <laughs> ciężko, ale jakoś damy radę. Dobrze, i to będzie na samym dole, czyli to sobie możemy w ogóle zablokować. W tym miejscu oczywiście klikamy sobie kłódeczkę. Mamy zablokowane. Teraz na tym możemy to nawet ukryć. I teraz na tym będziemy rysowali naszą broń. Jak to zrobić? Wydaje mi się, że najlepiej podzielić to na części. Jedna część, druga, trzecia, czwarta. Takimi częściami najlepiej to najlepiej robić. Dobra, czyli pierwsza. Pierwsza będzie ta główna. Dobrze, zaczynamy tutaj. Lecimy na środku tych obrysów. Wyłączamy sobie kolorek. Jak nie zamykamy tej naszej ścieżki, klikamy Enter po prostu i ona się automatycznie zamyka. Potem na końcu zrobimy tylko te wygibasy.
I teraz chcemy zrobić białe, białe tło. Oczywiście we wszystkich teraz nie zrobimy, bo nie wszystkie ścieżki są zamknięte, ale tam, gdzie się da, zróbmy. Ok, widzicie, że po-, wygląda to podobnie, wydaje mi się. Oczywiście na hafcie to będzie wyglądało inaczej niż teraz, ale wygląda na to, że jest podobnie. Możemy zrobić ten spust delikatny jeszcze. Wydaje mi się, że wyszło fajnie. Do tego mamy oczywiście nad tym, pod tym oczywiście, pod tym ten nasz, yy, tutaj obrys czarny. A zostały nam napisy plus te kwadraciki. Zróbmy najpierw kwadraciki, bo one są easy. Wybieramy sobie kwadrat. Znaczy prostokąt oczywiście. Na razie wyłączmy sobie wypełnienie, zróbmy je czarne. Czarny obrys. Dajmy taki sam jak był tutaj, czyli już patrzę jaki tu był. szesnaście, no ale chociaż nie wiem, czy tutaj będzie potrzebny taki duży, ale dajmy sobie więcej troszeczkę. I teraz biały tutaj. Tak, dokładnie. To będzie nasza stamina. I pod spodem możemy sobie skopiować z altem, przytrzymując. Nasze życie będzie. Czyli po prostu środek, tylko zróbmy czerwony zamiast białego. Coś w tym stylu. Taki chyba jest ok, on był taki właśnie ciemniejszy troszeczkę. Wydaje mi się, że jest spoko. Dobra, to teraz napisy. Nazwa fontu, który jest używany tam, to jest Price Down, więc taki font sobie najlepiej pobrać. dziesiąta dwadzieścia trzy. Powiększamy sobie tak, żeby to mniej więcej pasowało. Oczywiście do, musimy to dopasować do naszego, do naszego projektu, a nie tam do tego obrazka, który robimy wewnątrz. Pod tym jakby na, na inspirację, więc to będzie coś takiego. I to będzie tak samo. Białe z czarnym obrysem. I tutaj obrys możemy dać osiem, tak jak w tym przypadku, czyli osiem. Dobra, widzicie, że to... O, nie dało się. osiem. Ok. Tylko widzicie, że ten obrys się zrobił taki nie za fajny. Zróbmy go tutaj Tak, wydaje mi się, że takie parametry są ok. Tak, teraz jest, teraz jest na pewno lepiej. Tylko zastanawiam się, czy nie jest troszeczkę za duży, ale tutaj widzę na grafice, że jest taki sam jak dla paska. Dobra, zostawmy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i poniżej sobie tak samo kopiujemy. Dajemy tylko zielony zamiast białego. Ten taki, możemy sobie nawet dać taki o, taki dolarowy, nie? Dobra, i tutaj sobie napiszmy dolar zero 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 dwa cztery sześć osiem dziewięć. Oczywiście obojętne to są te wszystkie, te wszystkie kwoty. Dobra, one się troszeczkę jest tutaj się rozjechał, ale to nie szkodzi, bo my sobie go powiększymy po prostu. Tak teraz i on będzie tutaj. Dobra, i tak to wygląda. Możemy sobie teraz ukryć ten nasz, ten nasz obrazek, na, na, na podstawie którego robimy, tak jak tutaj. Widzicie, że to się zadziało, nawet fajnie to zaczęło wyglądać. Co teraz zrobić? Najlepiej sobie zaznaczyć i zamienić obrys na, zamienić obrys na kształt. Więc jak to zrobić? Zaznaczy, zaznaczamy sobie ścieżkę, robimy obiekt, ścieżki, kontury obrysu. I jak widzicie, to jest już zwykły, to jest już zwykły kształt, to nie jest, to nie jest obrys taki jak wcześniej. To jest fajne, bo jak będziemy skalować to do innych rozmiarów, to, to by nam się rozjechał, bo obrys zawsze by tyle pikseli pokazywał, ile ustawiliśmy. Także zróbmy sobie to do, do wszystkiego i możemy przejść dalej. Dobrze, to mamy już wykonane. Teraz wystarczy, że sobie zgrupujemy, zaznaczymy całe kontrol G, otworzymy tutaj nasze okienko eksportu, eksportuj zasoby, przesuniemy, damy sobie nadruk, nadruk i będziemy to eksportować jako P D F. Wybieramy sobie P D F, eksportuj i wybieramy miejsce na dysku. Dobrze, ja mam już otwarty plik, który jest mockupem i teraz sobie po prostu wrzucimy ten, ten nasz P D F tutaj, zobaczymy, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Z tą różnicą, że tutaj jest nadruk tak był wprasowany, a tam był taki bardziej naszyty, taki haft, więc to będzie wyglądało troszeczkę inaczej, ale to też w zależności jak w drukarni wybierzemy metodę nakładania po prostu tego wzoru. Więc, ale możemy sobie taką prostą wizualizację jak najbardziej zrobić. Jak to zrobić? Jak mamy sobie nasz ten mockup, wystarczy wpisać mockup tshirt download w Google. Dam Wam też oczywiście link do tego, ale wystarczy sobie to wpisać do każdego. Jeżeli chcemy bluzę, to tam hoodie, mockup download, no i sobie pobieramy taki obrazek. Zazwyczaj będzie miał warstwę Design Hin. Klikamy i tutaj dajemy sobie tego naszego P D F-a, którego wyeksportowaliśmy. Tak, możemy go zmniejszyć, no bo chcemy go tutaj. To też trzeba zrobić troszeczkę na czuja, ale możemy to poprawiać w każdej chwili. Ja tutaj sobie zrobię po tej stronie kontrol S, zapisujemy.
I przechodzimy tutaj na, na naszą koszulkę. Widzicie, troszeczkę zrobimy to troszeczkę na lewo i do góry, także po prostu tutaj robię to troszeczkę na lewo i do góry. Enter. I jest ok. Może nawet troszeczkę wyżej. Tak jest ok. Dobrze. I tak, i tak by to wyglądało. Możemy sobie przybliżyć i zobaczyć. Wydaje mi się, że jest to fajny pomysł na, na oczywiście nadruk na koszulkę. I teraz to jest wizualizacja. Jak zrobić, żeby realnie sobie taką koszulkę zrobić? Musimy ten plik P D F, który wyeksportowaliśmy, wysłać do drukarni, powiedzieć wymiary, albo zrobić wymiary w jakimś pliku w Photoshopie, to sobie możecie zrobić na innych filmikach, zobaczyć jak to zrobić na innym filmiku, który kiedyś już robiłem, na pewno znajdziecie go w najpopularniejszych, tam jest jak stworzyć nadruk na koszulkę, czy to na bluzę, już nie pamiętam, i, i tam jest pokazane dokładnie jak te wymiary ustawić, ale wydaje mi się, że jak wyślicie takiego P D F-a, którego przed chwilą wyeksportowaliśmy do drukarni, powiecie, że chcecie to w rozmiarze takim i takim, to oni Wam to bez problemu zrobią. Jest to wektorowe, nie ma żadnego problemu. Mogą od Was chcieć, żebyście jeszcze zamienili sobie fonty na, na krzywe. Jak to zrobić? Zaznaczyć sobie oczywiście ten napis, dać prawym, zamień na krzywe i już to mamy zrobione. Większość drukarni może coś takiego chcieć, więc przed eksportem P D F zróbcie właśnie coś takiego jak ja teraz. I tu mamy wizualizację, możemy sobie ją oczywiście zapisać kontrol shift S i zapisać sobie w dowolnym miejscu jako J P G i to będzie wizualizacja, którą pokażemy na przykład drukarni albo komuś tam, ej, taką koszulkę mam, chciałbym i zróbcie mi ją, tak? Mam nadzieję, że to Wam się podobało. Możemy sobie oczywiście robić to dowolne wzory, to nie ma żadnego ograniczenia, ogranicza nas tylko wyobraźnia. No i co? No i dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, do lajkowania, jeżeli Wam się podobało, komentarze, co możemy dalej tutaj porobić razem. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Cześć!